Witam Was bardzo serdecznie, nazywam się Malgorzata Kospin i cieszę się, że zajrzeliście na mój kanał. Słuchajcie, dzisiaj nowość. Mam nadzieję, że to będzie coś, co pomoże Wam w Waszej pracy. Mam taką wielką, wielką nadzieję, bo zaczynamy cykl. Cykl, który się nazywa, którego, który ja nazwałam cykl Pakiet Terapeuty Zajęciowego. Część pierwsza. W tym oto cyklu będę przedstawiać Wam trzy ćwiczenia, które możecie zrobić ze swoimi podopiecznymi. Także słuchajcie, zaczynamy! I zaczniemy od czegoś łatwego, miłego, przyjemnego. Ćwiczenie to możecie znaleźć w zeszycie, zeszycie ćwiczeń dla seniorów i to właśnie z tego pakietu będę korzystać, z tego, co znajdziecie u mnie w sklepie. Ja właśnie teraz będę też robić filmy. Udowodnię, że jest to pomocne w pracy dla terapeutów zajęciowych, dla opiekunów. Dobrze, słuchajcie, nie przedłużam już. Zaczynamy ćwiczenie numer jeden, czyli dokończ przysłowia. Ja zaczynam przysłowie, a Twoim zadaniem jest je dokończyć. Dobrze, to spróbujemy. Apetyt rośnie, być kulą, cel uświęca, co cię nie zabije i ostatnie, co dwie głowy. No mam nadzieję, że świetnie poszło Ci to ćwiczenie. Pamiętajcie, to było z zeszytu ćwiczeń dla seniorów, część druga. Teraz przechodzimy do zeszytu ćwiczeń dla seniorów, część trzecia i tam znajdziemy ćwiczenie numer dziewiętnaście, od razu podpowiadam. Jest to ćwiczenie, które będzie polegało na tym, żeby do podanego przeze mnie zbioru dopisać, czy też dopowiedzieć nazwy, które w tym zbiorze się będą znajdować. Podam Wam przykład. Zbiór to zwierzę. I do tego zbioru możemy dobrać krowa, koń, dzik, kogut, osioł. Rozumiecie? I wszystkie zwierzęta, jakie tylko przychodzą nam na myśl. Minimum, żeby to były trzy zwierzęta, do tego zapraszam. Przypiszmy właśnie do podanego przeze mnie zbioru, przypiszmy dane słowa. Podam trzy zbiory, Przy każdym się zatrzymam, poczekam chwilę, żebyście mogli dokończyć lub też zapisać odpowiedzi. Zaczynamy. Drzewo, ptaki, warzywo. Dobrze, mam nadzieję, że zrobione, że udało Wam się zrobić minimum trzy przykłady z danej kategorii podać. Yy, przypominam, zeszyt ćwiczeń dla seniorów, część trzecia. A teraz przechodzimy do ćwiczeń na pamięć i koncentrację. Yy, to jest część łatwa. Tam yy, ćwiczenie trzydzieści yy, polega na tym, żebyśmy posegregowali dni tygodnia. Ponieważ wydaje mi się, że będzie to niekomfortowe dla mnie i dla Was, żebym Wam pokazała, jak ono wygląda w tym oto zeszycie ćwiczeń. Stąd też będziecie tutaj mieli listę nieposegregowanych dni tygodnia. I proszę, zacznijmy od poniedziałku do niedzieli segregację tego, co właśnie widzicie. Świetnie, wam, mam nadzieję, że Wam się udało. Słuchajcie, bardzo Was proszę o komentarze. Czy tego typu filmy będą Wam przydatne w Waszej pracy? To jest oczywiście mój pomysł, natomiast chcę jak najbardziej być dla Was i to dla Was są te filmy, dla Was je, je robię, także proszę o komentarze, czy to jest pomocne, czy też mam sobie dać z tym spokój i w ogóle już do tego nie wracać. Chciałabym od czasu do czasu właśnie zrobić tego rodzaju filmy dotyczące pakietu terapeuty zajęciowego, co tak naprawdę możemy robić z naszymi podopiecznymi w placówkach, w domach. Także proszę, dajcie znać, dajcie łapki w górę, jeśli podobał Wam się ten film. Proszę o komentarze. Pamiętajcie, że w każdą niedzielę o godzinie dziewiątej trzydzieści pojawia się kolejny mój film. Zapraszam do subskrypcji i pozdrawiam Was naprawdę bardzo serdecznie, życząc miłej niedzieli. Mam nadzieję, że to był inspirujący film i pamiętajcie wszyscy o uśmiechu, bo uśmiech to sposób na młodość i na szczęśliwe życie. Bardzo Was wszystkich ściskam, pozdrawiam serdecznie. Małgorzata Kospin. Pa!